Witajcie w kolejnym filmie na kanale perfumerii pachnidełko kropka p l. Jak widzicie, witam się z Wami dzisiaj z dość nietypowego miejsca dla naszych filmików, a jest to jedna z siedzib naszej perfumerii pachnidełko kropka p l. Jesteśmy teraz w przepięknym Toruniu, także nie przedłużając, zapraszam Was do środka. Jest z nami dzisiaj Zuza, która jest miłośniczką świata perfum i już od kilku dobrych lat jest związana z naszą perfumerią pachnidełko kropka p l. Wspólnie chciałybyśmy raz na zawsze rozwiać wszelkie wątpliwości na temat tego, czy w parfum-, perfumerii pachnidełko kropka p l sprzedawane są podróbki.
Tak, e, jest to dość e, bardzo powszechna obawa u wszystkich osób, którzy dokonują e, zakupu perfum przez internet, czy aby na pewno dana perfumeria sprzedaje oryginalne produkty. I ja mogę śmiało powiedzieć, że każdy, kto choć raz dokonał zakupów w pachnidełku kropka p l, doskonale wie, że wszystkie produkty, które są tutaj sprzedawane, są oryginalne i sprawdzone. Ja przekonałam się o tym już wielokrotnie i śmiało mogę powiedzieć, że właśnie znajdziecie tutaj tylko i wyłącznie oryginalne produkty.
Okej, Zuza, ty jako osoba, która jest w tym świecie perfum, e, już od naprawdę kilku ładnych lat, na pewno masz swoje sposoby na to, żeby odróżnić, em, zapach oryginalny od podróbki.
Oczywiście, że tak. Tych sposobów, trików i rzeczy, na które warto zwracać uwagę, jest naprawdę sporo. I nie są to tylko moje sposoby, ale ogólnie, em, jakby rozpowszechnione, e, kwestie, które są po prostu, mm, kluczowe przy odróżnianiu podróbki od, em, oryginalnych perfum.
Mhm.
Pierwszą kwestią, na którą trzeba zwrócić uwagę, jest już sama folia na opakowaniu. <laughs> Wydaje się to śmieszne, ale mm, tutaj chodzi o jakość, o to, jak starannie jest ona przyklejona, czy nie jest, y, kilkukrotnie owinięte opakowanie.
Mhm.
Jakby czujesz te detale takie, y, gdzie jest widać tą staranność wykonania, gdzie możemy wyczuć, czy po prostu jest coś zrobione starannie, dokładnie, profesjonalnie, czy jest to po prostu kwestia jakiejś podejrzanej fabryki, e, produkującej podróbki.
Czy nie? Mhm. No dobrze, okej, czyli folia. Ale na co jeszcze zwrócić uwagę? Chodzi mi o sam kartonik.
Mhm. E, więc tak, w przypadku kartoników, e, i, i opakowań, e, podróbek perfum jest bardzo widoczny brak wielu detali.
Mhm.
E, nie zobaczymy tam żadnych tłoczonych napisów, wszystko jest troszeczkę krzywe, niestaranne, linie, obwódki dookoła, mm, kartonika są nierównej wielkości, e, często właśnie, mm, nie są wymiarowe, więc to są wszystkie takie drobne detale, które robią ogromną różnicę i właśnie pokazują to profesjonalne przygotowanie, bądź też podrobione.
Mhm.
Wszystko to wymaga oczywiście dużego nakładu finansowego i takie przygotowanie oryginalnego, prawidłowego opakowania, więc wiadomo, te osoby, które robią podróbki, nie zwracają na to uwagi i tutaj właśnie jest już ten pierwszy znak ostrzegawczy, czyli źle przygotowane opakowanie.
Okej, no dobrze, a, a co w takim razie z samym zapachem?
Zanim przejdziemy do zapachu, musimy jeszcze porozmawiać o flakonie.
A, przepraszam, no tak, najważniejsza kwestia, flakon.
<laughs> Tak, ponieważ czasami mamy taką sytuację, że na przykład chcemy sprawdzić, już mamy rozpakowany mm, flakon i, i dopiero później zaczynamy się zastanawiać, czy to aby nie jest podróbka.
Mhm.
Nie mamy już tego opakowania. Więc w przypadku flakonów jest dokładnie ta sama kwestia. Również zwracamy uwagę na detale, czyli sprawdzamy, czy szkło jest na przykład jednolite, czy nie ma żadnych nierówności, czy nie mamy wrażenia, że to szkło jest zbyt cienkie, ponieważ podróbki często są w o wiele cieńszym szkle produkowane.
Mhm. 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 Okej.
Zwracamy też uwagę na atomizer, czy działa poprawnie, czy nie jest, nie sprawia wrażenia po prostu taniego, czy nie jest w taki...
Rozumiem, się na przykład nie zacina.
Tak, tak, dokładnie.
Mhm.
To są wszystkie te kwestie, na które warto zwrócić uwagę przy analizie, czy jest to podróbka, czy jest to oryginał.
Okej, świetnie. No to w takim razie może teraz coś o zapachu.
I tutaj przechodzimy do kwestii, która jest wbrew pozorom najtrudniejsza, e, ponieważ tak jak dobrze wszyscy wiemy, każdy z nas troszeczkę inaczej odbiera perfumy, różne zapachy różnie układają się na naszej skórze.
Zgadza się. Oczywiście.
Mało kto wie, że jest to bardzo kwestia indywidualna i związana właśnie z P H naszej, naszej skóry, więc czasami może być tak, że nawet jeden zapach jednego dnia będzie układał się na naszej skórze zupełnie inaczej, a drugiego będzie pachniał już zupełnie inaczej.
<laughs> Tak.
Więc to są takie kwestie, o których wiele osób zapomina i czasami błędnie kojarzy je właśnie z kwestią tego, czy jest to zapach oryginalny, czy podrobiony. Więc tutaj musimy być bardzo ostrożni, skupiać się przede wszystkim na tej kwestii zewnętrznej. A co do samego zapachu, jeżeli mamy takie uczucie, że jest to taki czysty alkohol, gdzie jakby czujemy od samego początku, że to jest zupełnie nie to, że to nie jest ta sama kompozycja, no to wiadomo, to już jest taki bardzo konkretny znak ostrzegawczy i, i sygnał, że to może być podróbka.
Okej. Mhm. Mhm. Mhm.
Jednak y, radzę być bardzo ostrożnym w, w tej analizie i takim o, osądzaniu, czy jest to nieoryginalny zapach, ponieważ wszystko to jest bardzo kwestia taka indywidualna, więc nie możemy po prostu też skupiać się tylko i wyłącznie na tym.
E, zgadza się. Oczywiście. No tak, często jest tak, że zapach podoba się nam na kimś, na koleżance, na mamie. E, kupujemy ten sam zapach i no niestety na naszej skórze ułoży się on tak, że...
Zupełnie inaczej. Jest to minus ogromny dla większości osób, ale tak naprawdę jest to coś wspaniałego, ponieważ to pokazuje, jak piękny i urozmaicony może być świat zapachów i w moim odczuciu jest to naprawdę ogromna zaleta i, i to jest właśnie to, co, co jest najbardziej intrygujące w perfumach.
Ale... Tak, że na każdym pachnie zupełnie inaczej.
Także tak jest.
Zgadza się.
Dlatego jeśli chodzi o, wracając jeszcze do tego samego zapachu i kwestii tego, czy on jest podrobiony, Radziłabym po prostu zawsze korzystać z zaufanych perfumerii. To jest jakby prawdziwa gwarancja tego, czy nasz zapach będzie oryginalny. Wiadomo, możemy właśnie bawić się w takie dochodzenia pod tytułem, czy to jest oryginalne opakowanie, czy to jest podróbka, ponieważ tak jak przed chwilą powiedziałyśmy, jest to możliwe do zweryfikowania.
Mhm.
Ale musimy pamiętać, że tylko i wyłącznie zakupy w sprawdzonych perfumeriach, e, jak pachnidełko kropka p l oczywiście, e, to jest gwarancja po prostu oryginalnych zakupów.
Jak pachnidełko? No dobrze, Zuza, czyli powiedziałaś nam, jak zweryfikować flakon, zapach, ale mówiłaś też, żeby robić zakupy w zaufanej perfumerii. W takim razie, jak zweryfikować to, czy dana perfumeria sprzedaje oryginalne zapachy?
Wbrew pozorom nie jest to taka trudna kwestia. E, mimo ogromnej konkurencji i ogromnej ilości perfumerii internetowych, tak naprawdę mm, kluczową kwestią e, jest zweryfikowanie komentarzy, jakie krążą e, na temat danej perfumerii.
Mhm.
Ale tutaj oczywiście uwaga, komentarze, jakby patrzymy oczywiście na ogół, e, jaki, jaki jest w internecie, tak, sprawdzamy, czy, czy ta perfumeria cieszy się pozytywnymi opiniami, ale też musimy mieć świadomość tego, że zawsze zdarzają się negatywne opinie, negatywne komentarze.
Mhm. Oczywiście.
Czasami są to kwestie totalnie wyssane z palca, czasami to po prostu jest kwestia e, jakby jakiegoś feralnego zbiegu okoliczności, więc też musimy mieć to na uwadze.
Oczywiście, pewnie. Mhm.
Więc tak, weryfikujemy komentarze na temat danej perfumerii.
Okej.
Sprawdzamy mm, asortyment, jej asortyment. Jeżeli jakaś perfumeria ma w swojej ofercie naprawdę e, bogaty asortyment, wiele zapachów również niszowych, jest to dla nas znak, że dana perfumeria poważnie podchodzi do, do swojej pracy, e, poważnie zaopatruje mm, swoją perfumerię, e, więc to jest jakby kolejny plus.
Mhm. Tak.
E, kolejna kwestia jest to zweryfikowanie samego miejsca. Czy mamy możliwość odwiedzenia siedziby danej perfumerii? W przypadku pachnidełka śmiało możecie odwiedzać e, e, perfumerię zarówno w Toruniu, jak i Bydgoszczy.
Jasne. Zapraszamy. Tak.
Możecie zobaczyć, że jest to prawdziwe miejsce e, z prawdziwymi ludźmi, e, którzy również mogą Wam pomóc, doradzić. E, macie tutaj konsulta- konsultantów na miejscu, więc jest to miejsce, gdzie naprawdę możecie na własne oczy to zweryfikować.
Oczywiście.
Wiadomo, nie każdy ma taką możliwość, nie każdy jest tutaj z okolic, ale w takim wypadku możesz też skorzystać z infolinii.
Pewnie, że tak.
Pachnidełko ma swoją infolinię, można śmiało zadzwonić, porozmawiać o zapachach. Nie, nie tylko na zasadzie zweryfikować, czy dany zapach jest dostępny w perfumerii, ale także poradzić się, porozmawiać nie tylko przecież o zapachach, ale i o pielęgnacji, o kosmetykach, które również są w perfumerii pachnidełko kropka p l.
Mhm. Zgadza się.
Także musimy o tym pamiętać, że jest wiele takich kwestii, które mm, pomogą nam zweryfikować właśnie, czy dana perfumeria jest zaufana.
No dobrze, Zuza, a w takim razie powiedz mi, dlaczego pachnidełko? Przecież jest, jest bardzo dużo mm, innych perfumerii internetowych.
Tak, Oprócz tego, że Pachnidełko jest sprawdzoną perfumerią, e, gdzie mam pewność, że są tutaj produkty oryginalne, sprawdzone, e, gdzie jest bogaty asortyment, wiem również, że Pachnidełko to jest grupa prawdziwych pasjonatów, pasjonatów świata zapachów, e, gdzie mogę porozmawiać tutaj ze wszystkimi na temat perfum, na temat nut zapachowych.
Mhm.
Z takimi osobami się o wiele lepiej współpracuje, ciekawiej i dodatkowo jest to kolejny powód, a w zasadzie dowód na to, że jest to perfumeria godna zaufania. W pachnidełku kropka p l wszyscy dbają o swoich klientów. Od tak wielu lat, odkąd perfumeria jest dostępna na rynku, już tak jest, cieszy się dużym zaufaniem klientów właśnie dzięki temu bezpośredniemu kontaktowi, dzięki możliwości porozmawiania o zapachach.
A jest już osiem lat.
To wszystko po prostu działa na plus i pozwala stwierdzić, że jest to jedna z najlepszych perfumerii internetowych w Polsce.
Świetnie. E, bardzo Ci dziękuję, Zuza, za dzisiejszą rozmowę. Em, I koniecznie dajcie nam znać, czy spodobała Wam się, em, ta nowa formuła filmików. Em, myślę, że jeżeli się Wam spodoba, to, e, z chęcią znowu spotkamy się tutaj z Zuzą w naszym przepięknym Toruniu.